Wow! Zobaczcie, widzowie, cały świat, każdy blok w Minecrafcie jest zamieniony na blok hakera z Wojanowic. Widzowie, zobaczcie, no normalnie wszystko, wszystko zamienione, co do jednego. No nie, woda jest normalna, ale zobaczcie, co jest pod wodą. Pod wodą są normalnie bloki hakera z Wojanowic. Ja nie mogę, widzowie, to jest naprawdę szalona sprawa. Ja nie wiem, co nas spotka na tym świecie, ale jak widzicie, to już jest wystarczająco mega, ale to mega dziwne i takie wow, każdy blok, to są drzewa chyba, nie? Zobaczcie, to są drzewa, no tak, to jest normalnie drzewo, wszystko jest zrobione z bloku hakera z Wojanowic. Każdy jeden bloczek, ja nie mogę, widzowie, to jest mega szalone. Robi się dzień, ale skoro ja jestem tutaj hakerem, to oczywiście możemy sobie zmienić na piękny tutaj myk. O, teraz jest piękne słońce, nie nam nie zachodzi, nie ma nocy. W każdym razie, ej, nie wszystko jest zamienione. Widzicie to? Tutaj jest część rzeczy, których jednak mm, no, ten bloczek nie objął i na przykład, zobaczcie, tutaj na przykład mamy dachy, dachy tych tutaj wieśniaków, to była wioska kiedyś, piękna wioska i zobaczcie, wszystkie bloki są zamienione na bloki hakera z Wojanowic. Wow, to jest naprawdę szalone. Ciekawi mnie właśnie, co z tych bloków, ej, w sumie wypada, bo to nie mogą być normalne bloki, prawda? To musi być coś, coś niesamowitego, no tak mi się przynajmniej wydaje. Widzowie, w każdym razie pamiętajcie o łapeczce oraz subskrypcji, jeżeli lubicie Wojanowice tak samo jak ja, a my zaczynamy tutaj z tym odcineczkiem, ponieważ naprawdę co tu się dzieje, ja nie mogę, wszystko, wszystko dosłownie jest zamienione na bloki hakera z Wojanowic. Wow, ej, dobra, tutaj jest ta jedynka, jeden zero, już nawet nie wiem, co jest z bloczkiem, a co nie. Zobaczcie, to wygląda chyba tak jak głowa hakera, ta z przodu, widzicie to? Naprawdę, ja nie mogę, ja widzę to po prostu jakby... Ej, czekajcie, tam w ogóle, tam jest chyba normalny teren, czy mi się wydaje? Ej, dobra, podejdźmy tam. Wow, ej, co jest? Ej, patrzcie! Nie, nie, zobaczcie, co się dzieje. Ej, widzicie to samo, co ja? Ja nie mogę, ten haker zamienia każdy blok, który tutaj jest, na ten hakerowy z Wojanowic. Ja nie mogę, o nie, o nie, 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 widzowie, dobra, ja tam jednak nie chcę iść. To był zły pomysł, to był bardzo zły pomysł. Ja cię kręcę, co tu się dzieje, naprawdę, te bloczki są jakieś mega, ale to mega takie, no niefajne, niefajne, mega hakerowe. Zobaczmy jeszcze, ja bym chciał zobaczyć, jak wygląda reszta. Ej, co tam jest? Tam jest jakaś, ej, tam są góry. Ej, zobaczmy, jak wyglądają hakerowe góry i zaraz sprawdzimy, co te bloczki robią. Wow, ej, widzicie to? Patrzcie, jaka ta, jak ta góra wygląda. Ej, to jest niesamowite. Serio, widzicie to? To jest normalnie góra hakera. To wygląda jak naprawdę jakaś taka, nie wiem, no, no, jakby tutaj haker miał swoją normalnie jakąś siedzibę. Ja cię kręcę i to jeszcze te góry z tą lawą połączoną. Lawa jest normalna tutaj, widzę, ale ja cię kręcę, wszystko inne, no niesamowite. Ej, serio, bardzo mi się to podoba. Ale chciałbym zobaczyć jedną rzecz. Co tak naprawdę te bloczki robią, bo, bo to jest dosyć ciekawe. Czy one to są normalne bloki trawy, czy co to jest? Chwila, zmień sobie nasz tryb, bo jesteśmy hakerem, więc możemy zmieniać. Wow!
Ej, widzicie to? Co jest? Ej, dlaczego z tego mi wypadły diamenty? No dobra, nieważne. Kopiemy dalej, czekajcie, co jest? Dobra, teraz nam T N T wypadło. Y, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale dobra, zostawmy to wszystko, niech będzie, niech będzie. Jest fajnie, jest fajnie, jest fajnie. Wow! Ej, co jest? Co, co to jest za bloczek? Ej, dobra, nie, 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 uciekamy, uciekamy. Ej, widzicie to samo? Ja nie mogę, to są jakieś konie, dobra, walić te konie. Nie chcemy, nie chcemy ich tutaj, zobaczmy. Co to robi? Ej, ja nie mogę, co się dzieje? Ej, widzicie to? To, to nie są normalne bloki. Tutaj te bloki naprawdę, ja nie wiem, co, co się dzieje, ale z nich wypadają jakieś różne mega powalone przedmioty. Zobaczmy dalej, ej widzowie, co z tego będzie wypadać? Ja cię kręcę, jakie przedmioty! What? What? Ej, czemu mnie wysadziło? Halo! Pomocy! Dobra, dobra, odradzam się, dobra, nie wiem, gdzie jestem. W każdym razie widzę, że to jest świat hakera, wszystko jest hakerowe. Dobra, weźmy to, bo co jest? Ej, dobra, ciekawe, czy może też pojawić się smok na przykład tutaj. Matko, zostaw mnie, zostaw mnie ty jeden. O, nie wiem, czym ty jesteś, ty jesteś jakimś guardianem czy czymkolwiek. Dobra, ej, to mi wygląda, jakieś różne efekty te bloki dają. Wow, ej, co jest? No, jakiś wieśniak wyskoczył, jakiś, co to jest? Ej, to jest jakiś hakerowy wieśniak, widzicie to? Za diamenty sprzedaje jakąś bro, jakąś tą, jakieś, jakieś hełmy. Dobra, nieważne. Wow, ej, spadam, no nie, no nie, to jest jakaś pułapka, dobra, to jest ewidentnie hakerowe, widzowie. Ja cię kręcę, no nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, ała! Dobra, no i zginąłem, no i zginąłem. Come on, co tu się dzieje? Nie, szybko, szybko, ja, ja chcę tutaj zobaczyć. Ej, co to robi? Halo? Halo, pomocy? O nie! Ej, zabiją mnie! Ej, dobra, jak to jest fala zombiaków? Dobra, pomocy, ej, dobra, zginę, zginę. Wow, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Stop, jestem hakerem! Nie zabijajcie mnie, myk, z, zero dzień! O, wow, ej, jak się palą wszystko, jak się wszystko pali. O matko, o matko, widzicie to, co jest z tymi zombiakami? Dobra, ten świat jest mega powalony tego hakera. Ja nie wiem, co ten haker robi na tym świecie? Dlaczego każdy jego blok jest zrobiony z tego czegoś? No nieważne, w każdym razie zobaczcie, wszystko normalnie jakoś tak, nie wiem, wypada, to jest mega fajne. Ja nie mogę jakby, ała, ała, dostałem jakiś łuk i jakiegoś wiedźma. Wiedźma mi chce atakować, zostaw mnie wiedźma, zostaw mnie, zostaw mnie, czekajcie, może jakieś inne bloki zbierzmy, zbierzmy te inne bloki. Wow, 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 ja nie mogę, to jest tak powalone, to jest tak powalone, co tu się dzieje? Czemu, czemu tutaj jest ten cały świat zamieniony na jeden blok? Ja nie wiem, co ten haker, ała, przepraszam cię wieśniaku, co ten haker robi? Ej, dobra, no i zabił mnie jakiś zabójczy królik, co to jest? Ej, ja tego nie rozumiem, serio, ten świat hakera, zobaczcie, no dzieją się mega jakieś rzeczy, które się normalnie na świecie nie powinny dziać. Aha, to jest kopalnia, ja bym wszedł do kopalni w sumie. Dobra, ma, jesteśmy hakerem, więc możemy po prostu chyba użyć trybu kreatywnego, no nie? Patrzcie, ej, tu jest jakaś kopalnia. Dobra, tylko ja bym potrzebował pochodnie na przykład. O, pochodnie weźmy do łapki, weźmy do łapki pochodnie. Uwaga, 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 halo, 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 dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, zobaczmy, zobaczmy. Ej, ja, ja nie mogę, widzicie, tak wygląda tutaj kopalnia. Wszystko jest zamienione na ten jeden blok. Ja się czuję, naprawdę, ja się czuję, jakbym, ja nie wiem, jakby ten haker z Wojanowic po prostu przejął cały świat, no. To jest w sumie świat właśnie tego hakera. Zobaczmy, czy nie ma tutaj czegoś ukrytego, bo mi się wydaje, taka mam odrobinkę Mam taką odrobinkę, mi się wydaje, że coś tutaj może być, ale nie! Zobaczcie, to wszystko wygląda normalnie. Czekajcie, jak schodzę na dół. Ja nie mogę! Wow, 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 wow! Spokojnie, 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 spokojnie. O, żeż ty, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jak to wygląda? Halo, halo, ja nie mogę. Zobaczcie, to są normalne kopalnie. Takie, jak, jakie normalnie widzicie w Minecrafcie, tylko że one są zamienione na te hakerskie z Wojanowic. Ja cię kręcę na ten bloczek hakera. Ja nie wiem, ja nie rozumiem kompletnie, co ten tutaj ten haker z Wojanowic próbuje zrobić. Wow, ej, dobra, bedrock jest taki sam, jesteśmy przy bedrocku, czyli haker z Wojanowic nie zamienia tutaj tej skały macierzystej. Nie wiem dlaczego, ale dobra, zobaczmy. <gasps> Wow, wow, dobra, jesteśmy na dole, okej, tego nie zamienia, widzicie widzowie? Zamienia każdy blok, tak naprawdę oprócz tego na samym dole, tego na, najtwardszy, najtwardszy, no, jak to się nazywa, no najtrudniejszego do rozwalenia. No i się nie dziwię, to jest w sumie haker z Wojanowic, więc to jest chyba, on nie ma sensu, że tak naprawdę zamieniać tego najtwardszego bloku, ale wszystkie inne bloki, ja nie mogę, ja, słuchajcie, nie wiem widzowie, czy to, to może być w sumie świat, gdzie Nobek jest uwięziony, chociaż ja nie wiem, no widzowie, czy to jest na pewno to? Ja cię kręcę, zobaczcie, lawa się wylewa, wszystko tutaj, no nie no, to wygląda jak normalny Minecraft, tylko że, tylko że po prostu wszystkie te bloki są zamienione i, i nie ma tutaj dirta w ogóle, więc nie wiem, chyba Nobkowi się nie podoba ten świat, skoro, skoro on jest tutaj prze, prze, przeniesiony, chociaż nie wiem, ja tutaj Nobka nie widziałem, więc chyba, chyba go tutaj nie ma. Dobra widzowie, wychodzę na powierzchnię, zmieniam tryb, bo jestem hakerem, uwaga, uwaga, wow, ej, wszystkie tutaj widzicie to, wszystko to jest zamienione, tu nawet jakieś takie kaniony są zamienione na, na hakerowe, widzicie to? Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Halo, pomocy, widzicie to? No nie, ten haker z Wojanowic jest silniejszy niż mi się wydaje. Co tu się dzieje? Dobra, ja bym jeszcze zobaczył, bo może, chwila, może jak o, pokopię coś, to nie wiem, może się pojawi jakiś, jakaś osoba z Wojanowic, jak może wykopię jakiś bloczek, błagam, błagam, błagam. Halo, halo, nie, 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 ej, co jest? Ej, widzieliście to? Wow, i co to, co to jest za blok? Dobra, ja nie wiem, ja tego nie klikam. Widzicie to? Patrzcie, jaki ogromny blok, jaki ogromny blok hakera. Nie, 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 ja tego nie, nie dotykam. Wow, tutaj w ogóle jakieś, halo, bloki hakera się pojawiły. Nie, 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 ja stąd wychodzę. Ej, mogę stąd wyjść? Nie mogę z tego wyjść. No nie, halo, a, muszę to rozwalić. Ej, nie mogę tutaj wyjść z tego. Halo, co tu się dzieje? Dobra, czekajcie, wyjdziemy sobie tak dołem. O, wow, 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 dobra, spokojnie. Żeby mnie tylko nic nie rozwaliło. Proszę się posunąć, proszę się posunąć. Okej, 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 uwaga, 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 uwaga. Idziemy, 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 wychodzimy stąd. Hop, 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 hop. Dobra, pięknie. Wyszliśmy superowo. Ej, dobra, mamy takie, co jest? Ej, widzicie to, jakie mamy przedmioty w ogóle? Wow, ej, to jest niesamowite. Mamy w ogóle, nie, no ja nie mogę, ja nie mogę. Ty hakerzy z Wojanowic, powiem wam tyle. To jest mega jakieś takie, no nie wiem, jak ja bym był hakerem z Wojanowic, to, to nie wiem, no Wojanowice nie miałyby tutaj chyba szans. Zobaczcie, jakie one, jakie on tutaj ma przedmioty, no nie, ja, ja naprawdę, ja głosuję tutaj na Wojanowice. O matko! Wow, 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 co tu się, ale lagi mam, ale mi zlagował tutaj Minecrafta, co tu się dzieje? Wyjdzie to, to pewnie haker mi hakuje tutaj wszystko. Wow, wow, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Muszę tryb kreatywny zrobić, bo on mnie tutaj zniszczy. Co tu się dzieje? Ej, widzowie, to jest naprawdę, to jest mocniejsze niż mi się wydawało. Ta wioska jest nie do końca jeszcze zamieniona, więc to rozumiem. To słuchajcie, jeszcze jest chyba szansa, jest szansa, może coś pod tym będzie, jakaś, jakaś ten, a może Nobka tutaj znajdziemy, skoro to jest świat hakera. Halo, halo Nobek, jesteś tutaj, nie ma cię chyba, halo, słyszysz mnie? Może tutaj jest ukryty w tym, ja nie mogę, zobaczcie jaka ta w ogóle jest niska, ta tutaj ta, jak to się nazywa?
Ta tutaj studnia, ja cię kręcę, ja nie mogę. Co tu się dzieje? Pomocy! Pomocy, dobra, ale przynajmniej kotki przeżyły. Są normalnie villagerzy i te y, wieśnioki, tylko po prostu wszystko jest zamienione na blok hakera z Wojanowic. Ja nie wiem, może powinienem tutaj poeksplorować jeszcze i zobaczyć, czy coś tutaj nie jest ukrytego, może jakiś sekret hakera, może coś, co by pomogło rozwalić tutaj y, tego, tego hakera z Wojanowic. Byłoby naprawdę super. Ej, co to jest? Aha, to są normalne schodki. Dobra, rozumiem. A to? Dobra, skrzynka jest normalna, nie ma żadnych bloków tutaj hakera, ale cały świat inaczej jest zamieniony na hakera. Ja nie mogę. Widzowie, co tu się w ogóle dzieje? To jest powalone. A czekajcie, a jak wejdę do Netheru? Chociaż nie wiem, czy ja będę mógł wejść do Netheru. Zobaczmy, obsydian. O, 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 obsydian. Weźmy obsydian, weźmy krzesiwo. Krzesiwo, uwaga, uwaga, weźmiemy. Zobaczymy, czy ten, ten Nether też jest zamieniony. Też jest, a nie mogę tego wziąć. Też jest zamieniony tutaj na bloki hakera. Ej, to mnie mega zastanawia. Uwaga, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Hop. <gasps> Ej, zaraz, co jest? Ej, czemu ten portal? Czemu ten portal jest, jest zielony? Eee, dobra, nieważne, czekajcie, przechodzimy. Okej, ja cię kręcę i widzowie, ja skądś kojarzę ten portal. Kojarzycie go? Czemu jest zielony cały? Dobra, ja nie wiem. Halo? Halo? Wow, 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 ej, dobra, czekajcie. Ja cię kręcę i zamienia się! Cały nether jest zamieniony w bloki hakera z Wojanowic. Ej, widzicie to? Czemu ten portal jest w ogóle zielony? Ej, ja tego nie rozumiem. Ja tego naprawdę nie rozumiem. Ej, halo? Halo? Ej, dobra, ja, ja nie wiem, ja nie wiem. Zobaczcie, wszystko, wszystko się zamienia w bloki hakera z Wojanowic. Wszystko, cała twierdza pewnie będzie za zamieniona. Tutaj lawa ta spływająca, w to wszystko jest hakera z Wojanowic. Ja cię kręcę, co tu się dzieje? Ja nie mogę, nie, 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 ja chcę, ja chcę wrócić, ja naprawdę chcę stąd wracać. Ja chcę wracać natychmiast. Tylko lawa się nie zamienia, tylko lawa i tutaj to też się nie zamienia. Ta magma, magma też się nie zamienia. Ej, to jest mega ciekawe, ale czemu ten portal jest zie zielony? Dobra, ej, ja nie wiem, yy, nieważne, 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 dobra. Teleportuję się z powrotem. Widzowie, to jest, to jest, to jest naprawdę powalone. Czemu ten portal jest zamieniony na taki zielony hakera z Wojanowic i jeszcze dodatkowo, ja nie wiem, no ten cały świat, to, to nie jest normalne, widzowie. Tutaj musi być coś, tu musi być jakaś wskazówka. Może ktoś tutaj jest, jakaś uwięziony z Wojanowic, albo, albo może znajdziemy jakąś, jakąś wskazówkę do pokonania tego hakera z Wojanowic, bo ja się nie poddam. Jest tu coś? Może w tej skrzynce? Nie, skrzynki wyglądają normalnie, ale ten portal, ten portal mnie naprawdę zastanawia. Czemu on jest zielony, powiecie mi? Czemu on wygląda jak hakerski z Wojanowic? Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, widzowie, ale nie, gaszę ten portal, gaszę ten portal i widzowie, ja cię kręcę, jako tutaj skin hakera z Wojanowic, żegnam się tutaj z wami, ja nie wiem, co to było, to jest naprawdę, to się już zaczyna robić naprawdę, ale to naprawdę niebezpieczne, co ten haker tutaj wyprawia, co jest, co się dzieje na tym świecie i jak ten portal netherowy wygląda. W każdym razie, widzowie, jeżeli podobał wam się odcinek, nie zapomnijcie o łapeczce oraz oczywiście subskrypcji na tym kanale, a odcinki tutaj praktycznie o Wojanowicach są codziennie o czternastej trzydzieści. Trzymajcie się, pa pa!